Dzień dobry, zapraszam serdecznie. Już na samym wstępie chodźmy na balkon. Proszę zwrócić uwagę, jakie ciężkie i solidne są te drzwi. I coś, na czym Pani bardzo zależało, czyli piękny widok na zieleń. Dla Pani wymarzona strefa kuchenna. Ogromny aneks z podwójną wyspą oraz zabudową na lodówkę, piekarnik, mikrofale i inne szafki. Właśnie tu zmieści się ogromny stół. Wiem, że lubi Pan bardzo dużo pracować, także tutaj postawiłabym Pana wymarzone biurko. A gdzie może się Pan relaksować? Oczywiście razem z żoną. Ogromna kanapa w kształcie narożnika i duży telewizor w stylu kina domowego. Tu będzie, coś czuję, pokój Państwa syna. Teraz szybko za mną przejdziemy korytarzem. Po lewej stronie mamy garderobę, następnie dodatkową toaletę i już kierujemy się do pokoju starszej córki. Ale proszę nie myśleć, że o Państwu zapomniałam, bo mam coś specjalnego, czyli sypialnię główną. Sporą, z miejscem na ustawienie Państwa wszystkich potrzebnych rzeczy. Również łazienka jest spora, można tu zrobić przestrzeń spa. Podsumowując, spełniamy wszystkie Państwa warunki. Jesteśmy w centrum, apartament ma ponad sto metrów, salon z aneksem ponad pięćdziesiąt, a przynależą do niego dwa miejsca postojowe. Podoba się Państwu?